Kształcenie zawodowe w naszej szkole odbywa się w technikum oraz w branżowej szkole pierwszego stopnia. Uczniowie w trakcie nauki przygotowują się do egzaminów potwierdzających kwalifikację zawodową. Po zdaniu egzaminów i ukończeniu szkoły uzyskują tytuł technika w wybranym zawodzie. W szkole prowadzone są także zajęcia rozwijające zainteresowania uczniów. Są to zajęcia na przykład z edukacji kulturalnej, z programowania robotów przemysłowych, z druku trzy D, z programowania i nauki sztucznej inteligencji, z nowoczesnych technik w branży turystycznej. Wśród uczniów naszej szkoły jest wielu laureatów i finalistów ogólnopolskich konkursów i zawodów. Stale poszerzamy naszą bazę dydaktyczną. Razem z Radą Rodziców przygotowaliśmy atrakcyjne miejsce wypoczynku dla uczniów. Uczniowie mogą realizować swoje pasje sportowe w nowoczesnej hali sportowej. Stale też unowocześniamy wyposażenie naszych pracowni zawodowych. Przez lata szkoła wypracowała wysoką pozycję edukacyjną, od jedenastu lat uzyskując wysoką pozycję w rankingu perspektyw. Doceniają to zarówno rodzice, uczniowie, jak i pracodawcy.
Cześć, nie wiesz, jaki zawód wybrać? Miałam ten sam dylemat. Lecz po wybraniu technika logistyka wiem, że był to świetny wybór.
Chodź z nami, opowiem Ci, jak wygląda nauka logistyki. Jesteś aktywny i przedsiębiorczy, masz zdolności organizacyjne, potrafisz usprawnić swoje zadania i wykonać je w bardzo efektywny sposób, dzięki czemu prace domowe zajmują Ci niewiele czasu, uwielbiasz planować i marzysz o nowych wyzwaniach?
Czym zajmuje się logistyk? Jakie masz perspektywy pracy po logistyce? Zarządza zapasami i magazynem. Organizuje transport towarów wyprodukowanych przez fabryki. Organizuje i realizuje usługi poprzez dobieranie odpowiednich środków transportu. Organizuje przewóz w komunikacji publicznej. Opracowuje rozkład komunikacji miejskiej, międzymiastowej i regionalnej.
Logistyk potrzebny jest w każdej branży, niezależnie od profilu przedsiębiorstwa, na przykład w firmie transportowej, przedsiębiorstwie magazynowym, spedycyjnym i produkcyjnym, w portach morskich, na lotniskach, ale także w branży budowlanej, kosmetycznej, odzieżowej czy farmaceutycznej. Możliwości masz naprawdę wiele.
Jak szkoła Cię do tego przygotuje? Przede wszystkim poprzez pracę z profesjonalnym programem transportowym Cartaltrack. Dzięki różnym wycieczkom oraz spotkaniom ze specjalistami, którzy mają nam przybliżyć specyfikę pracy, a także zawodu. Dobrze też wspomnieć o praktykach zawodowych, które mamy w firmach zewnętrznych.
A teraz troszkę informacji praktycznych. Nauka trwa pięć lat. Na koniec szkoły otrzymujesz świadectwo ukończenia szkoły, a po zdaniu dwóch kwalifikacji z obsługi magazynów oraz organizacji transportu uzyskasz dyplom technika logistyka.
Geografia oraz matematyka to przedmioty rozszerzone. Praktyki zawodowe odbywają się w trzeciej oraz czwartej klasie, po cztery tygodnie.
Stawiasz na swój rozwój? Współpracujemy z Wyższą Szkołą Logistyki z Poznania, Międzynarodową Wyższą Szkołą Logistyki i Transportu z Wrocławia oraz Uniwersytetem Gdańskim. Partnerstwo daje nam możliwości udziału w szkoleniach, webinarach, warsztatach, które poszerzają nasze horyzonty oraz pozwalają uzyskać dodatkowe umiejętności potwierdzone certyfikatami oraz dyplomami.
Co roku bierzemy również udział w ogólnopolskich olimpiadach logistycznych i odnosimy bardzo duże sukcesy. Są wśród nas finaliści, laureaci. W ten sposób rozwijamy swoje pasje, a także zyskujemy prestiż i uznanie wśród pracodawców. Nie mówiąc już o tym, że mamy indeksy uczelni wyższych. Dla nas to również szansa, by bardziej świadomie wybrać ścieżkę kariery.
Uczeń kształcący się w zawodzie technik elektryk powinien wykazywać się dużymi umiejętnościami technicznymi, powinien być umysłem ścisłym i mieć logiczne rozumowanie. Powinien umieć pracować w grupie. Jest to zawód, który wymaga ciągłego doszkalania się. Poza zajęciami praktycznymi i teoretycznymi, które odbywają się w szkole, organizujemy wycieczki przedmiotowe do zakładów pracy, wyjazdy na targi energetyczne. Nasi uczniowie biorą udział w konkursach, takich jak Elektron, gdzie zdobywają dosyć wysokie lokaty, oraz w olimpiadach technicznych. W klasie trzeciej i czwartej uczniowie biorą udział w miesięcznych praktykach. Praktyki odbywają się u pracodawców głównie związanych z instalacjami elektrycznymi oraz z maszynami. Wtedy udają się do zakładów przemysłowych. Uczniowie biorą również udział w szkoleniach wewnętrznych i zewnętrznych. Mają okazję poznać na przykład złączki WAGO, doszkalać się również w akademii i zdobywać certyfikaty.
Witajcie na kierunku technika reklamy. Podczas zajęć korzystamy z nowoczesnych pracowni, mamy sprzęt fotograficzny, wykonujemy zdjęcia produktowe, a jak wystarczy czasu, to również portrety. Później te zdjęcia obrabiamy, przygotowujemy z nimi grafiki reklamowe, takie jak ulotki, banery na media społecznościowe, nagrywamy i montujemy filmy wideo, korzystamy z gostyńskiej mediateki i uczymy się generalnie projektować i tworzyć kampanie reklamowe, zarówno od strony właśnie graficznej, jak i od strony takiej typowo użytkowej, czyli tworzymy mediaplany, dobieramy grupy docelowe i szukamy rozwiązań jak najlepszych dla naszych klientów. Kierunek jest bardzo fajny, dlatego że pozwala Wam uzyskać kompetencje bardzo szerokie. Możecie pracować zarówno w reklamie, możecie pracować w P R-ze, możecie pracować w marketingu, możecie pracować jako fotografi czy jako graficy. Większość firm ma odpowiednie dedykowane do tego działy, więc zawsze jakieś miejsce dla siebie znajdziecie. A jeżeli Wam się zmieni pomysł na życie, to i tak będziecie mieć zestaw umiejętności, który Wam się przyda w różnych miejscach.
Witam serdecznie w pracowni mechatronicznej. Uczymy tutaj mechatroników w zawodzie technik mechatronik. Zawód jest pięcioletni. W pierwszej klasie uczymy podstaw, podstaw konstrukcji maszyn, następnie rysunku technicznego i podstawowych wiadomości dotyczących elektrotechniki. Druga klasa przechodzi rysunek techniczny w AutoCADa i Fusiona. Jest to rysowanie w programach komputerowych. Następnie przechodzimy też już do troszeczkę trudniejszej elektrotechniki i to są te dwa pierwsze lata takiej podstaw dotyczących elektrycznych rzeczy, mechanicznych i troszeczkę w automatykę wchodzącą, które uczniowie mniej lubią, bo to są takie przedmioty teoretyczne. Od trzeciej klasy myślę, że jest najciekawiej, ponieważ tutaj uczniowie w pracowni tej mechatronicznej budują sobie układy elektropneumatyczne, pomału zaczynają programować sterowniki P L C i widzą efekt końcowy w postaci, że coś się świeci, działa, wysuwa. Są po prostu zadowoleni.
A więc tutaj mamy układ elektropneumatyczny, który polega na tym, że sterowanie układem mamy w postaci elektrycznej oraz zasilanie mamy w postaci powietrza. Po naciśnięciu zielonego przycisku sterownik puszcza nam powietrze do siłownika, siłownik się wysuwa, a po chwili siłownik się chowa. Lecz gdy naciśniemy zielony przycisk i w razie awarii naciśniemy czerwony, siłownik od razu się chowa. W ramach programu Erasmus plus byliś, uczestniczyliśmy także w dwutygodniowym stażu zawodowym w Nordhausen w Niemczech.
Technik mechatronik, powiedziałem wcześniej, jest technikum pięcioletnim. Podczas tego czasu uczniowie zdobywają umiejętności dotyczące automatyki, mechaniki i mechatroniki, robota i obrabiarek sterowanych numerycznie. Podczas tych pięciu lat mają dwumiesięczną praktykę. Jedna jest w trzeciej klasie, druga jest w czwartej klasie. Uczniowie mają tutaj w pobliskich firmach. Co do zawodu technik mechatronik, zapraszamy wszystkich chętnych, ale no trzeba mieć taką smykałkę do rzeczy związanych z techniką tak naprawdę. Czyli jeżeli ktoś lubi coś kręcić, coś podłączać, to szczególnie te osoby zapraszamy.
Jeżeli interesuje Cię technologia i chciałbyś ją tworzyć, a nie tylko używać, ten kierunek jest właśnie dla Ciebie.
Na naszym kierunku zajmujemy się wieloma rzeczami. Tworzymy strony internetowe, programujemy, tworzymy bazy danych, ale także składamy różne komputery czy naprawiamy sprzęt.
Po ukończeniu szkoły możesz pracować w szerokiej branży I T, gdzie jest miejsce dla wszystkich, od administratorów po programistów czy ludzi od cyberseku.
Nasi uczniowie biorą udział w przeróżnych konkursach oraz olimpiadach, w czasie których mogą poznawać osoby z branży oraz zdobywać cenne doświadczenie.
Tworzymy też wiele projektów, no bo w branży I T jedyne, co Cię ogranicza, to własna wyobraźnia.
Jednym z takich projektów jest projekt Radiowęzła Szkolnego, gdzie zachęcamy uczniów, by to oni decydowali o tym, co poleci w, na szkolnych korytarzach.
W naszych aplikacjach korzystamy z najnowszych technologii, jak sztuczna inteligencja. W tym wypadku sprawdzamy, aby piosenki dodane przez uczniów były odpowiednie dla szkoły.
Uczeń kształcący się w zawodzie technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej powinien posiadać określone predyspozycje. Przede wszystkim powinien być zainteresowany nowymi technologiami w dziedzinie energetyki odnawialnej, takimi jak fotowoltaika, pompy ciepła, biomasa, turbiny wiatrowe, Ponieważ w trakcie nauki będzie uczył się zagadnień związanych z montażem, demontażem, eksploatacją maszyn i urządzeń systemów energetyki odnawialnej, powinien także posługiwać się narzędziami i urządzeniami. Zawód ten często wymaga współpracy z innymi specjalistami, w związku z tym sprawą kluczową jest także współpraca w zespole i umiejętność takiej pracy. Uczniowie powinni także być zainteresowani nowymi technologiami, które pojawiają się w dziedzinie energetyki odnawialnej. W trakcie nauki u nas w szkole uczniowie realizują ciekawe projekty edukacyjne, takie jak ławka solarna czy ogród w geodezyjnej kopule Fullera.
Kopuła, w której się znajdujemy, została całkowicie zaprojektowana i stworzona przez uczniów naszej szkoły pod przewodnictwem pana Jacka Kasperskiego. Kopuła została wystawiona na konkurs, ogólnopolski konkurs Ekoczynni, w którym zajęliśmy pierwsze miejsce i wygraliśmy pięćdziesiąt tysięcy złotych na realizację projektu. Kopuła nosi nazwę ASUR, czyli Automatyczny System Uprawy Roślin. Jest w pełni zautomatyzowana i przystosowana do uprawy roślin w cyklu całego roku. Znajduje się tu oświetlenie imitujące y, światło słoneczne, czy też system nawadniania z czujnikami wilgotności gleby, które w ramach, w razie potrzeby do, doprowadzają odpowiednią ilość wody do roślin. W, obecnie tutaj w kopule znajdują się polskie uprawy, czyli kwiatki, czy też w cyklu wakacyjnym pomidory i ogórki, ale w latach ubiegłych podjęliśmy próbę wyhodowania tutaj afrykańskiego tak zwanego ogórka, czyli kiwano.
Kierunek technik ekonomista jest dla osób, które lubią liczyć między innymi pieniądze, dla osób potrafiących zarządzać czasem, ale nie tylko. Warto również interesować się zjawiskami gospodarczymi w kraju i na świecie. Osoby, które sprawnie się posługują komputerem, na pewno odnajdą się w, w zawodzie technika ekonomisty.
Dzięki kwalifikacjom, jakie zdobędziecie na kierunku technik ekonomista, jesteście w stanie zdobyć bardzo wiele prac i naprawdę nie jest to trudne. Możecie pracować czy to w urzędach, archiwach, w działach kadr, sekretariatach czy finansach, w zasadzie każdej firmie. Możecie pracować bądź założyć własne biuro rachunkowe, możecie być też pracownikami recepcji w większych korporacjach, tudzież pracować w bankach. Równie dobrze możecie założyć własną działalność, gdyż wiecie, jak działają spółki, wiecie, jak wypełniać potrzebne dokumenty oraz jak działa system podatkowy i założenie tej działalności będzie dużo łatwiejsze niż z jakiegokolwiek innego kierunku.
Skupiamy się głównie na przedmiotach zawodowych, matematyce oraz geografii, a jeśli chodzi o języki obce, to największy nacisk kładziemy na język angielski.
Pracujemy w programach typu Word, Excel, PowerPoint oraz tworzymy dokumenty W programach takich jak Subiekt, Płatnik oraz Rachmistrz. Są też przedmioty, na których uczymy się gospodarki, ekonomii oraz statystyki.
Na lekcjach organizacji turystyki uczymy się, jak planować podróże, czym jest marketing turystyczny oraz jak pracować z klientami.
W naszej szkole rozszerzamy geografię i angielski.
Oraz uczymy się zawodowego niemieckiego, także zawodowego angielskiego.
Po kierunku turystycznym możesz pracować jako pilot wycieczek, przewodnik turystyczny, animator czasu wolnego, pracownik biura podróży, technik organizacji turystyki lub menedżer hoteli.
Praktyki zawodowe są w miejscach związanych z turystyką, na przykład w centrach informacji turystycznej, biurach podróży, obiektach gastronomicznych czy noclegowych. Oprócz tego nasi uczniowie wyjeżdżają na zagraniczne programy Erasmus plus, gdzie mogą szkolić swoją naukę języka obcego oraz zobaczyć, jak wygląda praca za granicami kraju.
Jeśli jesteś osobą otwartą na nowe wyzwania, dynamiczną oraz lubisz podróżować, poznawać świat i kulturę, uczyć się języków, to kierunek organizacji turystyki jest dla Ciebie.
Od kilkunastu lat szkoła z powodzeniem realizuje pro- programy Erasmus plus. Są to projekty unijne, dzięki czemu już no, kilkudziesięciu, o ile nie kilkuset uczniów naszej szkoły brało udział w zagranicznych praktykach w Niemczech, w Portugalii, w Hiszpanii. To jest świetna okazja nie tylko do tego, aby pogłębić swoją wiedzę i umiejętności zawodowe, ale przede wszystkim rozwinąć się i językowo, i kulturowo.
Nowa hala sportowa przy Zespole Szkół Zawodowych w Gostyniu, oddana do użytku w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, to miejsce, na które czekaliśmy od lat. Pełnowymiarowe boisko z trybunami i nowoczesny sprzęt sportowy dały nowe możliwości i znacząco poprawiły komfort codziennych lekcji wychowania fizycznego. Co ważne, hala służy nie tylko społeczności szkolnej. Odbywają się tu różnego typu zajęcia sportowe, zawody, ciekawe wydarzenia. Ta nowoczesna przestrzeń, stworzona z myślą o pasji do sportu, to wielka inwestycja w rozwój młodzieży i przyszłość naszej szkoły.
Чекаємо на вас у вересні. До побачення. Чекаємо на вас we wrześniu. Do zobaczenia.